Siemaneczko kochani, nazywam się Iza i witam Was na kanale. Elo, elo, słuchajcie, wczoraj ucieszyłam się totalnie, jak zobaczyłam najnowszy dodatek w Toca Boca. I słuchajcie, pomyślałam, jakby tutaj to ogarnąć, bo widziałam, że tam są nowe akcesoria, więc fajnie, tylko że chciałam jakiś temat przewodni do tego. Dlatego wymyśliłam sobie dwie dziewczynki, Larę i Lisę, które niestety uciekły z domu. Ale słuchajcie, one bardzo kochają mrok, kochają taki klimat creepy, dlatego też znalazły sobie jakiś opuszczony dom. Opuszczony, ewidentnie opuszczony to będzie dom, zrobimy go w takim klimacie, tak jakby ktoś wyszedł pięćdziesiąt lat temu i nie wrócił. Wiecie, pajęczyny i w ogóle. I one go tam sobie jeszcze trochę przyozdobią po swojemu i to będzie ich taka baza, to będzie właściwie ich dom. Więc lecimy z tym. To jest ten standardowy taki domek, taki trochę creepy. Dobra, słuchajcie, cztery pomieszczenia i podwórko. Dobra, słuchajcie, żeby było klimatycznie, od samego początku jedziemy na ciemno. Dobra, lecimy z tym. Na początku zrobimy tak standardowo, myślę, jakąś kuchnię. Skoro tutaj mieszkali wcześniej ludzie, będzie kuchnia. Dobra, lecimy z tym, bo zaraz się rozgadam i będzie to bardzo długi odcinek. Niezłe są te dodatki, one są takie śmieszne. Przybrudzone. Ej, obczajcie to. Nie no, hardcore. Dobra, lecimy. Półeczki jakieś, może byśmy... Tutaj widziałam, że nie dodali nic. A dobra, zanim półeczki, to jeszcze byśmy zrobili stół w kuchni. Krzesło, krzesło jakie. Dobra, git. I słuchajcie, jedzenie to ja też sobie tutaj wymyśliłam, że to jakaś ryba, wiecie, będzie leżała. W sumie to może później powinnam, ale dobra. Tu niech sobie leży jakaś taka ryba zepsuta. Dobra, i teraz tak, jakieś półki by mi się tutaj przydały, bo tu jednak mieszkali ludzie, więc niech to wygląda, wygląda jak dom, który został opuszczony. Jakieś super napisy. Jakie napisy? Get out, turn around, turn back now. O kurde. E, dobra, słuchajcie. Opuszczony dom, dechy. Będą mega. Nie mamy nic creepy. Dobra, damy patelnię taką czarną. To jakiś dzbanek. Taki, zaraz zobaczycie, co tam będzie, bo to nie będzie tylko taki zwykły, normalny dom, ale zaraz obczajcie i zobaczycie, co tutaj będzie się działo. Spray na duchy? Może być. O kurde, on już nawet psika. Postawimy go tu. O, jeszcze, jeszcze pomyślałam fajną rzecz. Podoba mi się to, to drzewo i ono chyba tutaj wyrośnie, wiecie? Ten dom już jest zastawiony tak długo, że to drzewo po prostu sobie tutaj wyrośnie. Dobra. To nie, to mi jest tu niepotrzebne. E, dobra, słuchajcie, teraz sobie myślę. Chciałam zrobić taką ścianę tam. Ale czy to się uda, żeby to ładnie prosto było? O nie, trzeci nam się nie zmieści. Niedobrze. O, może postawimy tak. I teraz Zlew, ale zlew już też będzie taki, wiecie, mocno podniszczony. Kibelek. Kibelek możemy dać o tu. I teraz tak, bo jak patrzę na wanny, to dali tylko ten słój. Ten słój też nam będzie potrzebny w innym pokoju, ale może jednak damy jakąś, nawet taką zwykłą, zwykłe coś. Dobra, i teraz tak, lustro. Widziałam, że były fajne, pobite lustra. O, o to mi chodzi. Dobra. I te napisy by były teraz tutaj super. E, dobra, tylko teraz sobie myślę. Może jakiś napis danger. Że niebezpiecznie. Zaraz zobaczycie, o co tutaj chodzi z tym dangerem. Get out. Turn around. Może ten duch tutaj. Dobra. Te, te kościotrupy to mistrzostwo, ale to one sobie, wiecie, zrobią tutaj te kościotrupy. Więc to też wszystko tutaj będzie. Możemy świecę tutaj postawić, że niby one sobie tutaj... O, możemy tutaj też świecę postawić, że klimacik sobie taki zrobiły. No nie wiem, czy ja bym chciała w tej kuchni na ich miejscu gotować, ale dobra. Okej, ma być creepy, będzie creepy. Dobra, teraz słuchajcie, zamiast dywanu... O, właśnie tutaj. Że jakieś plamy tutaj są, wiecie, żeby tak... Tu jakieś dziury w podłodze, a co? O, dziury w kuchni niech będą. Myszy będą nimi wchodzić. Tutaj też jakieś plamy. Zamiast dywana będą. O, i plama na wejściu. I teraz tak, mamy jeszcze dwa pokoje. Jeden będzie sypialnią, tutaj będzie taki niby pokój dzienny, ale zaraz zobaczycie, co tutaj będzie się w nim działo. Bo tu będzie się działo trochę. Dobra, niby tutaj, wiecie, kanapa. Fotel, lecimy z tym. Teraz tak, stoliki. Oj, tylko jeden taki podniszczony. Szkoda. No i co? Ja mam tu, jaki mam tutaj stolik? O dobra, ten jest w sumie taki, wiecie, trochę. Bo ja chcę tutaj jakieś świece postawić. A napiszcie mi też, czy wy już ściągnęliście ten dodatek i czy wam się podoba. Tutaj damy jakieś... Skoro one się tutaj wprowadziły. O, misio świeci. A, bo on pewnie w nocy. Dobra. E, Okej. Skoro one się tutaj wprowadziły, to tutaj będzie sobie... Tutaj damy jakieś oczy. I teraz coś, co chciałam dać, właśnie tą wannę tutaj chciałam dać, bo tutaj chciałam, żeby to był taki dom z przeszłością. Czyli dom, w którym się działy różne dziwne rzeczy. I właściciele zaginęli. Czacha też tutaj spoko jest. Super jest ta czacha. Dobra, słuchajcie, i jeszcze chciałam, żeby tutaj kościotrupy pływały. Ale czy to się uda? Nie. Ale dobra, ten kościotrup będzie sobie pływał tu. Znaczy stał. Dobra, i teraz poczekajcie, poczekajcie. Co tutaj jeszcze bym mogła sobie zrobić? O, jest ta szafa zniszczona taka. To też ją sobie tutaj damy. Ło, tu włas. Ej, to jest spoko. Może gdzieś tu?
Albo niby tutaj zastawimy, że tutaj nic nie ma, tu będzie... O, wiem, co zrobię. O, patrzcie. To będzie takie tajemne przejście. A poczekajcie, chcę to zobaczyć. O, ale kozak. Czad. Tylko tutaj, zobaczcie, bo to jest półka, co nie? Ale to nie będzie jako półka, tylko to będzie jako taki właz, który jest zastawiony, którego nie widać i on jest jakimś tam przejściem. Tak zrobimy. Ale jeszcze w tym klimacie są w sumie te słoiczki. A poczekajcie, a jeszcze łazienkowe rzeczy też były w takim klimacie creepy trochę. Nie, to kuchenne też bardziej postawimy. Dobra. No i tutaj jakieś, wiecie, eliksiry. Bo to jest dom taki, wiecie, w który niby jest, znaczy jest on opuszczony, tylko że tam się działy wcześniej jakieś różne dziwne rzeczy, jakieś różne dziwne eksperymenty, dlatego jest dużo słoików, dużo dziwactw tutaj. Dobra. Okej. I teraz tak, pająk sobie pływa. Czacha może, a czacha mo-, może tam pływać. O. Tutaj ten kościotrup. O, tutaj załóżmy, że te dziewczyny sobie tak, o, tutaj radioaktywne. Dobra, ekstra. Czekajcie, bo jeszcze cały czas myślę, co by tutaj... Szkoda, że tych kwiatów nie dodali trochę więcej, bo wiecie, jak kwiatowa. Chciałam takie zdechlaki jeszcze tutaj po-, powieszać. Na przykład. O, to drzewo. Ja chciałabym drzewo tutaj postawiła, że drzewo sobie wyrosło jeszcze jedno, wiecie? Bo to drzewo daje, dodaje tutaj fajnego klimatu. O, tutaj jeszcze, żeby ukryć te szaleństwa tam z tyłu, postawimy takie coś. I to drzewo bym jeszcze dodała. Że drzewo normalnie sobie tutaj rośnie. A co tam? Może tutaj znowu? To w tego kościotrupa przesuniemy. No co, w takich starych, opuszczonych domach rosną krzaki, więc drzewo też może być. O, i może tutaj jeszcze damy drzewo, bo to będzie, tutaj to już będzie takie klimatyczne, bo chciałam tutaj zrobić im łóżko. Chociaż kurde, w tym łóżku jak patrzę, ja bym się nie położyła, ale dobra. Dobra, jedno dodali. Tutaj zrobimy ten danger. O, wiem, co jeszcze zapomniałam. Do, o, tutaj jakieś rury. Tutaj też w sumie ta rura jest, by była spoko. Jakieś plamy. Dobra, jest git. Jest, jest potencjał. Tutaj też zabite okna. O, tu też zabite. Fajnie, że pomyśleli o tych dużych. Też zabite okno.
I tutaj, skoro tu były eksperymenty, to wiecie, co bym jeszcze dodała? Tylko kurczę, chyba mi się nie zmieści. Czekajcie, a jakby to na chwilę usunął. Tą tab- tablicę chciałam tutaj dodać, tylko ona jest ogromna. Bo tutaj były jakieś eksperymenty, to tak będzie. Dobra, tutaj co my jeszcze tutaj mamy? Jakieś popękania różne, to też tych popękań bym tutaj pododawała trochę. Dom mi się cały przesuwa. O, widziałam, że gdzieś tutaj złapało. Dobra. O. Pokój do eksperymentów. Teraz myślę, czy w tym pokoju do eksperymentów ta kanapa będzie pasowała. Ale z drugiej strony, jak sobie poeksperymentowali albo właśnie gadali o tym, co robią tutaj, to sobie robili tutaj na tej tablicy, ogarnia, ogarniali sobie tematy, no i siedzieli na kanapie, o tym dyskutowali. Dobra, i te, tak będzie ok. Nie wiem, czy w tym pokoju chyba bym już tyle zostawiła, wiecie? Więcej chyba bym tutaj nie kombinowała już nic. Dobra, jakieś światło bym dała. Taka kula magiczna? Takie, to, to, to jakby jakieś wiedźmy tu mieszkały, ale dobra, niech będzie, bo daje tutaj klimacik. Jakieś ledy? Niech będą. To myślę, że sobie, to, że to mógłby być taki dom pod przykrywką. Że niby, wiecie, wchodzicie, normalny dom, a tu jednak działy się dziwne rzeczy. Dobra, jeszcze pomyślałam sobie o tym kościotrupku. W sumie to śmieszny jest ten kościotrupek. Taki on daje taki śmieszny klimacik, nie taki mocno creepy. Ale dobra, postawmy sobie jeszcze tutaj różowego. Może tak bardziej odstraszająco w tym klimacie? Nie, to, to już nie pasuje. Tam już postawimy. Nie mogę usunąć tych duchów. Mam ciągły problem z takimi wiszącymi rzeczami. Dobra, słuchajcie. Jeszcze widziałam, tam groby były. A może zróbmy tak, że właściciele sobie tutaj leżą. O. Może jakiś list zostawimy dla tych, co na przykład znajdą ten dom. O, to też może być dobre. I co jeszcze? O, tutaj jakieś listy rzucimy też, że niby wiecie. Poczta przychodziła. Dobra, dobra, ekstra jest. I jeszcze bym tam coś postawiła chyba. Dobra, mi się wydaje, że jest w porządku. Chociaż jeszcze w tej kuchni mi czegoś brakuje. Na pewno światełek, tylko światła tutaj damy chyba normalne, jakieś takie... O, te, te na przykład będą... Nie, te nie będą pasowały tu. O, na przykład to, te żarówy. Tak, bo one tutaj, klimacik będzie dobry z nimi. Dobra, tutaj na przykład to zielone światło też taki, takie creepy jest, to też niech sobie tutaj, ale w łazience chciałam, żeby było. Może być i tu, dobra, niech będzie. Tutaj te żarówy. Dobra.
Dajmy jeszcze te pajęczynki na koniec. Może jakieś nietoperki. Bo wiecie, chciałam, z tym miejscem jest problem, dlatego że chciałam, żeby to wyglądało tak realistycznie, jakby ktoś naprawdę się wyprowadził, no ale w sumie dodali też te kościotrupy śmieszne, to tak dziwnie wygląda, że wiecie, ktoś się wyprowadził, zostawił jakieś tam kościotrupy, ale dobra, tak to by wyglądało. Zapalmy tutaj wszystko, żeby nie było za creepy. Ten kościotrup się buja tylko, dobra. Dobra, ciekawe, czy dziewczynom się spodoba. To one tutaj przywiozły swoje zdjęcia, więc będą wisiały gdzieś tutaj na ścianach, co nie? Tylko trzeba powbijać pineski. Jak wam się podoba, dziewczyny? Wow, klimat idealny. No, zobaczcie. Dobra, słuchajcie, napiszcie mi, jak mi poszło. Czy wam się podoba? Zróbmy sobie jeszcze taki room tour. Proszę bardzo. Myślę, że miejsce fajne do stworzenia właśnie takiej bazy, bo do mieszkania to nie bardzo, bo te meble są totalnie zdewastowane, ale myślę, że jako baza jest spoko. Dobra, słuchajcie, pamiętajcie o subskrypcjach, o łapkach w górę, komentarzach, bo lubię być z wami na bieżąco. No i trzymajcie się. Buziaki do następnego. Słuchajcie, już jutro historia o... Ostatni chyba odcinek już zrobimy. Historii o Karolinie, Michale i Pawle i zobaczycie, jak to się skończy. Dobra, buziaki, pa pa!